Co byście zrobili, gdybyście nie potrafili rozpoznać zagrożenia? A ono by do was podeszło, takie prawdziwe zagrożenie, z wredną mordą, z potężną brodą, ze świdrującymi oczami. Popatrzyłoby wam głęboko w oczy i tym wzrokiem powiedziałoby: jestem twoim zagrożeniem i zamierzam ci zrobić krzywdę. Co byście zrobili, gdybyście nie potrafili go rozpoznać? A nawet gdybyście go rozpoznali, to nie mielibyście odwagi, żeby zareagować. A nawet gdybyście tę odwagę wykrzesali w sobie, to nie mielibyście umiejętności, żeby mu się przeciwstawić. Ja się nazywam Grzegorz Wawro, witam na kanale Grzegorz Wawro w kolejnym odcinku Ważne dla mnie. Nie zapomnijcie zalajkować, zasubskrybować i włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić innych moich produkcji. Żyjemy w świecie ludzi, którzy stawiają bardzo dużą wagę na bezpieczeństwo, na poczucie własnego bezpieczeństwa. Wszędzie widzą zagrożenie. Z jednej strony jesteśmy jeszcze ciągle jednym z najbezpieczniejszych państw na świecie, o wiele bardziej bezpiecznym niż w czasach P R L u. Mniej różnego rodzaju przestępstw, zagrożeń, ale czujemy się coraz bardziej zagrożeni. Dbamy o nasze bezpieczeństwo na każdym kroku. Czytamy etykiety produktów, które kupujemy w dyskontach. Sprawdzamy, czy nie ma tam czasami jakiejś substancji, która mogłaby zagrozić naszemu zdrowiu. Kupujemy suplementy. Suplementy, które mają poprawić różne parametry naszego ciała. Suplementy kupicie w zasadzie na wszystko. Polacy wydają na suplementy diety jakieś sześć siedem miliardów złotych rocznie. Mniej więcej tyle samo, co na szkolnictwo wyższe. A jest to tak naprawdę produkt spożywczy, dostępny w każdym sklepie. Brak wpływu suplementu na zdrowie ludzkie wykazano już w latach dziewięćdziesiątych. Odsyłam do filmu Tomasza Rożka o suplementach diety. Ale wydajemy, bo chcemy czuć się bezpiecznie. Chcemy jeździć coraz bezpieczniejszymi samochodami. Dlaczego? Ponieważ ludzie chcą żyć, jeździć bezpiecznie. Bezpieczeństwo stało się największą sprawą w naszym życiu, w naszej cywilizacji. Największą idea fix. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ wmówiono nam, że jesteśmy zagrożeni. Wmówiono nam, że musimy kupować suplementy diety, bo inaczej będziemy chorzy. Jak nie będziemy zażywać odpowiedniego białka chodząc na siłownię, to nic nie zrobimy. Jak nie będziecie zażywać magnezu, to będziecie mieli drgawki. Jeżeli nie kupicie samochodu z najwyższymi normami euro, to na pewno zginiecie na pierwszym zakręcie. Ale wiecie, jaka jest podstawowa zasada marketingu?
Najpierw należy w ludziach wywołać zapotrzebowanie, że coś jest wam potrzebne, a potem dać receptę albo produkt, które to zapotrzebowanie, chęć posiadania bezpiecznego produktu czy zabezpieczenia się przed czymś zaspokoi. To nie jest film o marketingu, to nie jest film o suplementach ani o samochodach. Mówię o tym, jak jest kształtowana nasza cywilizacja zachodnia. Jesteśmy kształtowani w ten sposób, żeby czuć się zagrożeni, żeby potrzebować bezpieczeństwa, żeby potrzebować kogoś, kto nam to bezpieczeństwo sprzeda. Ale takie pytanie, czym się różni strach od lęku? Wiecie? Mało kto o tym wie. Strach jest realny. Strach jest realny, kiedy lew na was leci albo jakiś bandzior z kosą. Wtedy jest strach, trzeba zareagować, uciekać albo walczyć. Natomiast lęk jest nieuzasadniony. Lęk jest wtedy, kiedy odczuwamy poczucie zagrożenia w sytuacji, kiedy tego zagrożenia nie ma. Nerwice lękowe, ataki paniki. Pewnie wielu z was wie, o czym mówię. Dlaczego zatem wywołuje się w nas poczucie zagrożenia? Z wielu powodów. Przede wszystkim dlatego, żeby nam sprzedać bardzo dużo produktów zupełnie do niczego nam niepotrzebnych. Po drugie, żeby nami łatwo zarządzać. Jeżeli się ludzie czegoś boją, to są gotowi słuchać wszystkiego, co im się każe. Jeżeli to, co zrobią, wykonają polecenia, no to spowoduje, że ich bezpieczeństwo, ich poziom bezpieczeństwa stanie się wyższy. Patrz, najważniejsza choroba dwudziestego pierwszego wieku. Co się stało? Ludzie robili tak głupie rzeczy, że gdyby ktoś pięć lat temu im powiedział, że to będą robić, to by wyśmiali każdego, kto tak do nich mówi. Ale sądzili, że robią to dla własnego bezpieczeństwa. Poczuli się zagrożeni. Ktoś powiedział, że ich życie jest zagrożone, więc rób te wszystkie głupie rzeczy, będziesz bezpieczny. To powoduje to, że ludzie zaczynają bezmyślnie wykonywać różnego rodzaju polecenia. Ale kiedy już nauczą się wykonywać te polecenia, to można im nakazać robić rzeczy, które nie są dla nich dobre, ale na przykład powodują, że ktoś więcej zarabia. Albo ktoś zyskuje nad nami władzę, ponieważ skoro nas ktoś słucha, to znaczy, że jest wytresowany, a jak go wytresowaliśmy, to możemy mu kazać robić różne dziwne rzeczy, na przykład wmówić, że narodowość, państwo nie jest ważne, że jesteśmy obywatelami świata, że własność prywatna nie jest istotna, że wszystko można wynająć, że rodzina, religia nie jest ważna, że tak naprawdę odbiera nam wolność i zabiera nam bezpieczeństwo, ponieważ rodzinę też można przedstawić jako zagrożenie. Młodzi ludzie, małoletni są dzisiaj właśnie w taki sposób tresowani. Ma się ich wychowywać w poczuciu bezpieczeństwa. Absolutnie zero stresu, zero zagrożeń, zero jakichkolwiek granic, barier. Mają czuć się bezpieczni.
A jak się będą czuć bezpieczni, no to wtedy im się wmówi, że mogą być jeszcze bardziej bezpieczni, ale na przykład muszą powiedzieć, co dzieje się w ich domu, ponieważ ich dom, ich rodzina może stanowić dla nich potencjalne zagrożenie. Patrz ocena społeczna od kwietnia tego roku, która wchodzi do polskich szkół. Wszystko dla poczucia bezpieczeństwa. Osoby, które wejdą na ścieżkę zapewniania sobie bezpieczeństwa, przestają widzieć prawdziwe zagrożenia, bo przed prawdziwymi zagrożeniami nikt nas nie ostrzega. Patrz, migracja. Tutaj ci, którzy mówią nam, że trzeba jeść suplementy, jechać bezpiecznymi samochodami, trzeba małoletnim zapewnić jak najwięcej bezpieczeństwa i zero stresu. I to jest niezwykle ważne. Procedury, policja, kuratorium, odbieranie praw wychowania małoletnich. Wszystko jest bardzo ważne. Ale kiedy przychodzi prawdziwe zagrożenie, to nikt nas nie ostrzega. Dlaczego tak jest? Ponieważ komuś na tym zależy, żebyśmy nie widzieli zagrożenia tam, gdzie ono naprawdę jest, tylko żeby nas nauczyć posłuszeństwa, żebyśmy widzieli zagrożenie tam, gdzie komuś zależy, żebyśmy to zagrożenie tam widzieli. Migracja. Autorytety, największe w Polsce, na świecie autorytety mówią, że to nie jest złe, że to nie jest zagrożenie, że nie grozi nam utrata państwowości, że nie grozi nam utrata prawdziwego bezpieczeństwa, realnego bezpieczeństwa, że to są mrzonki, że ci ludzie stanowią wartość dodaną w naszym społeczeństwie. To jest to zagrożenie, o którym mówiłem na początku. Wredne, z brodą, groźne, które przyszło do nas, patrzy się na nas, mówi nam wprost: jestem tutaj po to, żeby zrobić swoje, żeby was zniszczyć, żeby was przejąć, żeby was okraść. Ale my go nie widzimy, bo kupujemy suplementy, sprawdzamy etykiety w sklepach, dbamy o bezpieczeństwo naszych małoletnich. Wysyłamy do rodzin kuratorów, sędziów, psychologów, którzy odbierają ich rodzinom, dają do rodzin zastępczych albo do domów dziecka. Dlaczego? Bo to jest dla ich bezpieczeństwa. Jestem przerażony sposobem, w jakim wychowuje się teraz małoletnich. Jestem przerażony tym, że bardzo wielu rodziców dało sobie wmówić, że to właśnie w taki sposób trzeba wychowywać swoją dziatwę, żeby zapewnić im bezpieczeństwo, żeby nie powodować u niego stresu. Ale wiecie, na czym polega problem? Że ci, którzy do nas przyjeżdżają, właśnie nie mają tych ograniczeń. Oni wiedzą, że żeby wygrać, trzeba walczyć, trzeba ryzykować, trzeba podejmować wyzwania, trzeba przyjechać do danego kraju i wyeliminować tych, którzy tu mieszkają w ten czy w inny sposób. Trzeba zmienić ich kulturę, trzeba wprowadzić własny system wartości, własną religię. Dlaczego? Bo chcemy ułożyć sobie życie tutaj, w tym kraju, ale na naszych zasadach. I oni są gotowi walczyć, oni są gotowi eliminować nasze wartości, nasze tradycje, oni są gotowi niszczyć naszą religię, ponieważ ktoś ich nauczył walczyć. Ktoś im powiedział, że muszą ryzykować, bo inaczej Zostaną wyeliminowani przez tych, do których przyjechali. Nie wiem, czy to się da odwrócić. Nie wiem, czy można coś zmienić. Na koniec powiem o czymś, za co może część kobiet mnie znienawidzi. Ale ja naprawdę nie jestem szowinistą. Kocham kobiety, mam dziewczynę. Uważam, że rola kobiety w społeczeństwie, w państwie, w rodzinie jest niezwykle istotna, nie do zastąpienia. Ale drogie panie, macie jeden podstawowy problem. Dla was bezpieczeństwo jest najważniejsze. I wtedy, kiedy stworzono takie prawo, takie przepisy, tak za pomocą mediów wmówiono społeczeństwu, że rola matki, rola babci, rola nauczycielki jest tak istotna, że ojca może nie być. Że ojciec nawet jeżeli jest, to nie ma prawa wychowywać swojego syna na mężczyznę. Musi dbać o jego bezpieczeństwo. Nie może go stresować, nie może go ukarać, nie może postawić mu granic. Drogie panie, schemat wychowania dzisiaj, zwłaszcza mężczyzn, bo to mężczyźni są najbardziej zdolni do tego, żeby przeciwstawić się zagrożeniu. Sposób wychowania, system wychowania, matka, babcia i nauczycielka w szkole powoduje, że wychowywacie te dzieci najlepiej jak potraficie. Staracie się im zapewnić bezpieczeństwo, ale w ten sposób robicie największą krzywdę swoim dzieciom, zwłaszcza chłopcom. Nie uczycie poznawać, reagować i przeciwstawić się prawdziwemu, realnemu zagrożeniu. I to nie musi być to zagrożenie, o którym mówiłem, które przychodzi do nas z zagranicy. Ale to może być zagrożenie w pracy, to może być zagrożenie na ulicy, to może być zagrożenie jego partnerki kiedyś na ulicy. I jeżeli wychowacie swoich synów w poczuciu bezpieczeństwa, bez stresu, bez granic, bez barier, to ten wasz syn w przyszłości nie będzie potrafił zrobić nic w sytuacji, kiedy jego rodzina albo on sam będzie naprawdę zagrożony. Umiejętność podejmowania ryzyka, umiejętność walki, umiejętność konfrontacji z rzeczywistością, z zagrożeniem może przekazać tylko mężczyzna. Mamy kryzys ojca, kryzys męskości i co się dzieje? Pani Barbara Nowacka wprowadza ocenę społeczną. Wprowadza się nowe przepisy, które uniemożliwiają jakikolwiek wpływ rodziców na wychowanie, kształtowanie swoich dzieci. Niszczy się rodzinę, która to rodzina powinna kształtować osobowość dziecka. Robi się to wszystko po to, żebyśmy nie potrafili rozpoznawać prawdziwego zagrożenia. A uwierzcie mi, to zagrożenie już tutaj jest. Jest i już się zaczyna rozpychać łokciami. I już zaczyna się dobierać nam do czterech liter. A my dalej będziemy kupować suplementy, będziemy dalej starać się nie wywoływać stresu, napięcia naszym dzieciom, nie będziemy im stawiać barier, będziemy kupować coraz bezpieczniejsze samochody, ubezpieczenia, a zagrożenie będzie się rozpychać coraz bardziej łokciami i wszystkimi innymi częściami.
ciała. Jeszcze raz proszę o wsparcie mojego kanału przez subskrypcję, lajki i komentarz.